Widzę ich na moim marku, jest kilku.
Dobra. Spróbujmy obiec maksymalnie do prawej.
Jeden leży.
Nie rzucając się w oczy na razie.
Oni jakby tory od północy atakują.
Uważajcie, ktoś tam strzela.
No, próba. Z tamtego lasku uważaj.
Leży, jeden. Kolejny. E, jeszcze jeden na pewno jest.
Jeszcze coś może być tam przed nami, uważaj.
Na moim pingu jest jeden.
Najprawdopodobniej post stoi tam w nie?
Opis został zniszczony. Jeden jest dalej tutaj, pod krzakiem.
Dobra.
Leży najbliżej i tam na daleko jeszcze jest.
Mm, dobra. Uważaj. Od lewej nam biegną, od lewej nam biegną.
Ja będę patrzył prawo.
Dobra, deployuję się do was.
Tu, tu biegali, uważaj, przy no.
Z, z tyłu uważajcie.
Chyba.
Z tyłu pewnie tam z krzaków, tam co my strzelaliśmy wcześniej.
Tak, tak, tak.
Zabiłem jednego, co tam strzelał do nas.
Osłaniaj mnie jak możesz, ja lecę tam w róg mapy.
Nie wiedziałem skąd. Chyba z lewej, nie? Z blisko.
Przy mnie, przy mnie, przy mnie.
Podbiegam.
Za murkiem jest dosłownie tutaj.
To wyjdźmy może z dwóch stron.
Podbiegam do was też.
Dawaj teraz. Leży.
Czołg na mnie.
Weź go, spinguj. Spinguj go, spinguj.
Gdzie jest czołg?
Tutaj przy mnie, na moim pingu.
Ja zaraz pobiegnę, bo mam obok zasoby wroga. Zniszczę je od razu.
Odjeżdża. Mam go dół pomala.
Ni- niszczę zasoby i biegnę już.
Jest.
Biegnę.
Wbiłem do prawej w ulicy, daję ci pik ostatni na niego i odbiję od niego.
Jasne.
Czołg za plecami, czołg za plecami.
Podbiegam już, podbiegam. Jestem już przy nim.
Zakręcie biegnę.
Zniszczony.
Pierdalają tam.
Straciliśmy garnizon na południu ogólnie.
Zgarnąć.
Na pingu są.
Okej.
Ja mam.
Się nas
Będę przebiegał, uważaj tam.
Może być posta. Tak, tak.
Patrzę ci. Z lewej strony.
M G rozłożone, kurwa. Myślę, że to trup.
Rzucam granat.
Koło biegnie, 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 nie resp się.
Dobra.
Dzięki.
Są na skrzyżowaniu jeszcze. Uwaga.
Dobra, to ja
Na prawo, na prawo od razu, na prawo są. Na blisko jest.
Jak się raz postawia nam jakiegoś posta.
Tu jest od razu na prawo.
staram się tą tak.
Czekam na ciebie, jakby co.
No to samo miałem.
Dostałem, wybiegają za ściany, uważajcie.
Mamy opik? Gdzieś blisko?
Już stawiam, stawiam.
Mam tą prostą drogę będę darł na chwilę. Muszę się rozstawić.
Ja bym wzdłuż torów może panowie poszedł i od południa tam zaatakował na punkt.
Może... Kurwa, już zadyma największa.
Jestem na...
Uwaga, granat na blisko.
Tutaj przed nami jest zaraz macie. Dałem tam smoka ciebie. Spróbujmy pobiec. Lewy. Nie ma co ryzykować. Panowie, tracimy punkt.
Cofamy.
Za pozycję broni. Nic nie powiem. Karta tak jest.
Północy będą chyba dobiegali, bo jednego załatwiłem. Mogą być samopisa. Mają. Jeszcze
Dobra.
A, niemiecki karabin słyszałem.
nie wiem skąd, ale dobiegają. U mnie jeden.
Biegniemy do ciebie. Poszli do przodu, więc możemy chwilę zostać z tyłu, popatrzeć coś tam. Granat teraz pocztowa się.
Obok mojej pozycji, obok mojej śmieci trzech biegnie, z tyłu bardziej.
Dobra.
Przejmują powoli ten punkt i
Podejrzewam, że oni mają garnizon tam, gdzie my mieliśmy wcześniej. Na południu.
Tak? Właśnie.
Tu na prosto dwie, dwie osoby. Jeden śpi, jeszcze drugi po prawej jest.
Dobra, ja się szybko na garze zrespię i postawię jakiś posterunek, bo żeby nam się na czerwono nie zapalił.
Jasne.
Miqun na prawo masz, nie? Za tą chatą.
Na moim pingu.
Wiem, wiem, już tam sprawdzał.
Ale zabił go.
Na moim pingu są.
Biegamy już.
Garnizon mam.
Zajebiście.
Przede mną będą chyba. Przede mną tam jest taki płotek, to na, przede, na tym płotku.
Dobra, dobra, pomogę.
Leży jeden, na pewno jeszcze dwóch.
Jestem też.
Jednej dorzuciłem tam.
Spadł się, garnek dostał.
Jeden na lewo leży.
To zniszczyłem.
Granaty lecą.
To jest mój?
Jeden mój, ale
Tu leżą na płotku.
Kurwa, z bliska z shotguna nie zabiłem, a trafiłem zawsze.
Leży. Z lewej gdzieś tam leci.
właśnie słyszę, przed nami cały jest.
O, sorry, to ja. To ja, spokojnie.
Nie, za żółtym płotem.
A, dobra.
Pilnuję wam prawą stronę.
Bombik przed wami leci nasz, bombik przed wami leci nasz.
Plecy, plecy, plecy.
Nasz bombik przed wami leci.
A, roz, rozstrzelali nas.
Wzdłuż ulicy, wzdłuż ulicy tej czerwonej.
Dokładnie z tamtej punktu.
Tak, tak, tak.
Na zachód trzeba.
Przed nami.
Za murkiem.
Tak, za murkiem się dzieje.
Przed nami, no.
Się broni. Nie wiem, bo...
Nie wiem, czy ten bombing cokolwiek dał.
Nie.
Chyba mamy punkt przejęty.
Tak, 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 tak. Ale i tak musimy stąd zostać trochę.
Trzeba oczyścić.
Wybijmy ich i wtedy wiadomo.
No, trzeba to wyczyścić.
Trzech pobiegło tamtędy na pingu.
Za murkiem dalej stoi jebany. Trzech przebiega. Szereg.
Biegniemy.
Przebiegli jakby ulicą, nie?
Przy mnie jest kilku.
Mniej więcej.
Dobra, idę.
Jeszcze jeden, tu co został na pewno.
Dobra, teraz period. Poczyścimy ich.
Tutaj jest na pingu. Za żółtym płotem.
Jeden leży, leży, leży.
Okej.
A jeszcze jeden.
To masz.
Dwóch było. Leżą, leżą.
Będzie chyba wszystko.
Chyba tak. Ale mogłem jeszcze z góry podbiegać, bo na spokojnie widziałem jeszcze tam dwóch podbiegających, nie? Jak gdy ich załatwiłem.
Tak, tak, tak.
Tędy lecą, do miasta.
Dobra, idziemy.
Dobra, biegniemy.
Dobra, biegniemy, biegniemy.
O, opik się pali, właśnie.
Tu jest niedaleko tej, tej tamtej uliczki na mapie.
Patrzę, patrzę.
Ja trochę obiegnę.
Ja go skracam z shotgunem tutaj. Po lewej bardziej jest.
Słyszę silnik jakiegoś pojazdu.
To nasz, to nasz.
To jeepek jest chyba.
To na...
Okej.
Dobra, względnie czysty.
Podchodzę na blisko.
Względnie tak. O, stoi przy supply trucku.
Jest.
O, jestem blisko, ale nie.
Zaraz, możesz mnie podnieść?
Lecę.
On leży? Czy jak?
Nie, nie, nie.
Nie mam pojęcia. Przy, dostałem bombę przy supply trucku.
Bo ja go nigdzie nie widzę.
Opik się pali jeszcze. Czerwony. Już nie.
Dostałem, żyje on jeszcze.
Nie wiem, nie, nie widzę go nigdzie.
Zdążyłem cię uleczyć chociaż?
Ja też nie. Gdzieś przy sup... Tak, zdążyłeś, dzięki.
Ja też go nie widzę.
Gdzieś przy supply trucku, bo wali po mnie. Chyba że to plecy, ale nie sądzę.
Nie,
Lepsze nie.
Gdzieś przy mnie, gdzieś przy mnie, on przy mnie jest.
gdzieś tu jest. W domku jest, w domku jest tym.
W budynku, w budynku jest.
Oj, dostałem.
Wysadzam go.
trzysta metrów mam do was.
Dobra, spokojnie. A mogę tu zostać w zasadzie, bo tam, tam, tam zostały resztki, nie musisz tego zrobić.
Jest na pewno jeszcze.
Ta, przeładował.
Nie mogę zostać.
W tej chacie? Tutaj o?
Tak, na górze jest, uważaj.
Jestem.
Kampi się.
No on chyba z okna strzela.
Tak, tak, wali z okna i jest wcelowany dosłownie w supply trucka tam, co stoi tego w
To musimy szybko biec może. Dawaj, szybko biegamy. A! Leży, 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 leży już.
Dobrze, brawo.
Może być jeszcze jeden.
Bieg.
Czysto.
Dobra, może do
Sprawdź górę jeszcze, sprawdź górę. Dobra, budynek czysty.
Dobra, chyba się będziemy przemieszczać powoli, co? Do przodu.
Tak.
Za, przodu trzeba.
Tu podwórko też jest czyste.
Dobra robota.
To jest granie właśnie.
Zostaliśmy os ostatnim składem. Który w ogóle myślał o obronie.
No, no.
Ten smoke na przejście.
W budynku tutaj, ruiny. Przed nami.
Ale spoko.
No.
Jest tam jeden na pewno w środku.
Poszedł smoke na przejście drugi. Dojeżdżam go.
Dobrze, biegał
Leży.
Tygrys. Tygrys przede mną.
Snajper gdzieś strzela.
A jest,
O kurwa, rozstrzeliwują nas. Nie wybiegaj tam. Dostaniesz kulkę, bo tam jest.
Eee, chyba już i tak dostanę, bo już na mnie wcelowane jest kurwa działo. Dobra, udało mi się przeżyć.
Jeszcze, jeszcze od prawej kulką jak żyjesz, więc jest stamtąd.
Pali
O kur...
Rzucam najda w ten. W ruiny.
Gdzie z twojej pozycji jest jeden, uważaj. W ruinach gdzieś jest.
On się pali, uwaga.
O kurwa.
Możemy w tych ruinach opika postawić, Tiger nie żyje.
Dobra, oczywiście.
Przed nami biegają. Tam.
Za drzewami są. Oni tam opika mają. Za płotem.
Dobra. Ja rzucam smoki.
Kurwa, on mnie ściągnął. Ja pierdolę.
Chyba przez tory przejść.
Po, po smokach, po smokach biegniemy do prawej i przy murku pobiegniemy.
Eee, rzucam.
O!
Rzucam ruiny.
Tam wydaje. On już podchodzi na to. Za...
Stańmy przy posterunku chwilę, bo jesteśmy sami.
Chodź.
E, opik zniszczony.
Dobra.
Nie, dobra, są na plecach, na plecach są, za ruinami, za ruinami.
Dalej tam podbiegają, dalej tam podbiegają.
Stoi jeszcze nasz ten, czy nie?
Stoi, stoi.
Opik tak, stoi, stoi.
Przestał się palić. Ja bym cofnął trochę na zachód i poszedł na południe. Tam jest dobre miejsce.
Ej, w ogóle...
Tak trzeba będzie zrobić.
No bo tutaj trochę przyciśnięty jesteś.
Dalej są, uważaj tam, przy murku.
Stawiałem ten.
No, to gdzieś się respimy aktualnie.
Za murkiem są.
Ogólnie od zachodu też jakiś zachodowy.
Od stacji kolejowej. Od stacji kolejowej mamy plecy torami.
Kruję coś bokiem, uwaga.
Plecy torami mamy. Ja jestem w dupie.
Ja patrzę. To jest tam. Trzech zabiłem.
O, nie wiem skąd nawet jest.
Daleko.
Ja biegnę za czołgiem naszym.
No, za tym.
Mamy osłonę.
Oj, pierwszy masz od prawej, leci nasz przy wagonie.
Wracamy na obronę, wracamy na obronę, wracamy na obronę, wracamy na obronę, panowie.
Dobra, wracamy, wracamy. Na to jak dalej są przy tych pociągach.
Ja się jeszcze
Przy tych wagonach.
Tak, jak siedzą, leżą pod wagonami dosłownie.
Dobra, musimy wrócić faktycznie, biegniemy.
Tak, tak, wracamy.
W moim pingu piechota.
Gary.
Kur...
W pierwszym budynku zapadła.
Więc uważajcie, będzie dużo tego.
E, gdzieś tu przede mną jest, jak chcesz mnie podnieść tylko ze smokiem.
Tak, smoke.
Jeszcze czołg z głównej ulicy, idę go zniszczyć.
No i dostałem granat. To jest.
Nie, sorry, kurwa, odbił się chwilowo, wiesz?
Nie, spoko, spoko. Kurczę, nie mam gdzie respić.
Ja już do was dobiegam.
Kurwa, kompania od zadań specjalnych.
Ja skoczę tylko
Zawsze musi być taka, co ma najwięcej k***wa zjebanej roboty.
Chyba nie w tą stronę pobiegłem.
O, już zjebałem.
po lewej.
Są trzech dwóch ze mną.
Leży, leży, leży. Osłaniam cię.
Dużo ich tam jest?
Nie mam pojęcia, dostałem w plecy.
Ja był jeden tylko. Był tylko jeden na razie.
Granat od waszej prawej.
Ale podbiegają tam z prawej.
Się wyleczyć, nie mam już bandaży.
Jeden w krzaku, w krzaku jeden. Chyba leży, leży.
Ten dowódca tu przyszedł.
No, nawet nie zauważył, że obok niego przechodził Niemiec. Wiecie, ja się upewnię, czy on żyje, czy nie żyje, bo on tu był na pewno.
Daję smoka na przejście na ulicę.
Gdzieś z miasta, z prawej strony. Lewa była czysta.
Tak, tak. Walą nas.
Biegnę.
Uważajcie, wiedzą o was, bo użyli flary.
A, lecą, lecą do prawej też. Też lecą tutaj, idziemy.
No.
Daję na daleko, takiego na przypał najda.
A ja też dorzucę, nie pikuj na razie.
Na moim pingu za domek przebiegli.
Nie.
Utrzymajmy pozycję na razie. Póki możemy.
Tutaj za domkiem, tutaj za domkiem pobiegł.
Dobra, obiegnijmy go.
Przyjmują kolejowy. Zajebiście.
U mnie za murkiem są, u mnie za murkiem. Rzucam tam najda.
Jest za tym, za tym jest, żyje.
Za moim murkiem są.
Jeden zdjęty.
<gasps> Oj, sorry!
Nie, dźwięki myliły to w lewo.
Sorry, sorry, sorry. Dalej są za murkiem.
My tutaj obiegamy ich jakby co.
Dobra.
Kurwa, ale jestem głupi.
Uważajcie, przebiegają tam dalej za domek.
Debil wyszedł.
Wiedzą o nas, wiedzą o nas.
Od razu tu na lewo są.
Mamy opika?
Ja mogę tu, ja mogę tu na przypale postawić.
Daj na przypale.
Będę wysadzał, będę wysadzał, uważaj.
Stawiam.
Rzucaj.
Leży kilku.
Wylecz się, bo ja nie mam bandaży, żeby cię uratować.
Tego za drewnem zabiłeś, ten co leżał?
Tak, tak, ale walą, wiedzą o nas.
Widzę, opik się pali. To byś lepiej szedł metrów, nie?
Uważaj na lewo, jest naj, najbliżej, no nie? Tutaj.
Nie widzę go, dalej się nie wychylę.
Uważaj, bo jak podejdziesz pod murek, od razu walą. Podchodzi nam na blisko jeden.
Dawajcie do punktu.
Podchodzi, podchodzi.
Przy mnie. Jednego rozstrzelałem.
Dobra, poczekaj, ja ładuję.
Stałem z lewej strony.
Skąd, skąd?
O, podeszli
Tam jest nasz.
Nie wiem.
nam.
Czołg jest przy nas. Czołg jest. Na torach, przy garach, czołg jest chyba. Tak jest, stoi tutaj czołg.
Rzucają mi najdę.
Ktoś go musi rozjebać. Na pingu.
Dobra, ja zginąłem, za chwilę będę mógł podejść. Jesteśmy, gdzie jest czołg? Widzę, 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 o kurwa.
Nasze czołgi mapę trochę.
Ja. Tak.
Tak. Za skrzynką, na moim pingu.
Najdy rzucają, uważajcie.
Trzymam ich. Chodź.
Straciliśmy ten punkt.
Osłaniam cię.
Dobra. I przyjść.
Podkładaj.
O ja, a tylko ten czołg tak ten?
Nie udało. Za murkiem skaczą, podskakują się za murkiem.
Ale fart. Chyba nie udało się podłożyć.
Ja będę próbował, wysadzał go. Ale mam tylko bazukę na razie. Jeden trafiony.
Przejęli nasi punkt, ale fart.
Dobra, przyjąłem.
Czołg jest już uszkodzony.
Dobra.
Biegają, biegają na punkt. A nasze O P. Nasze garnizon.
Czołg jest pobity, jeden wyszedł od nich. Ale już go bardziej nie zniszczę.
Tak, siedzi na garnizonie już broni.
Są przy wagonach, uważajcie.
O, prują już po nas.
Nie ma co przez pole, nie ma przez pole.
Chodźmy tędy tą wodą.
No dobra.
To są celowani. Od prawej też prują.
Ja próbuję czyścić wagony teraz.
Dobra.
No dobra, duża ekipa jest na... Atakujmy. No.
My atakujemy.
Dobrze, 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 jedziemy.
Dwa wagony wyczyszczone.
Dobra, ja jak zginę, to się zrespię tam koło was.
G R J.
Ja to też zobaczę.
Dobra, dobra. Zczyścimy skurwysyn.
Dostajemy na dziurę, kurwa, tam na przejeździe.
No to prawda, jak oni go nie obronią, to już będziemy musieli cofnąć.
No, walka kurwa z czasem.
Niech on da wsparcie, kurwa, na posiłki na ten, kurwa, punkt obrony, jebany.
Powinno tak być, no. Nie, ale ich tam wycinają, chuj, nie, nie, trzeba będzie zrobić.
Nie obronią się.
A, dobrze, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest.
O, coś bronią, zaczynają bronić, zaczynają bronić.
Bronią.
Jest impas tam, jest tam impas.
Zasmokujmy pozycję naszą.
Mamy to. Dobra, wygraliśmy chyba, co?